Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Maras, a to jest troszeczkę inne, zagrajmy strategicznie, ponieważ nie mogłem znaleźć dobrej strategii, dobrego RTS-a, żeby wam go pokazać i przejść sobie kampanię. Okej, ale z pomocą przyszedł mi Steam i jest weekendówka. 14 dni było dostępne Company of Heroes 2. Świetna moim zdaniem strategia na tikety. Z ticketami zaraz wam wyjaśnię, o co chodzi. Słuchajcie. Niektórzy mówili, że Company of Heroes to już było, wszyscy wiedzą, znają wszystko, zero świeżości. Ale moim zdaniem w tej grze coś jest. No dwójka, no okej. Mamy front niemiecki i... znaczy niemiecko-rosyjski, o, tak to nazwę. No i co w Steamie mi przyszło? Kampanię mam zablokowaną, teatr wojen też mam zablokowany. Modyfikacja armii mam i sieć i potyczki też mam. Okej, zagramy sobie autopasowanie z SI. Autopasowanie z graczami. Nie, na razie nie. Chcę wam pokazać wszystko na spokojnie, o co chodzi z ticketami. Naprawdę gra świetna. Okej, weźmiemy sobie 4 na 4, tak będzie chyba najlepiej. I co? Będę grał oddziałem rosyjskim, albo tak jak to woli, radzieckim. Okej. O co chodzi z ticketami? No słuchajcie, to jest coś na zasadzie jak gry Battlefield, tylko że to jest RTS. Przejmujecie punkty, jakby wam to powiedzieć, kluczowe punkty na mapie kampanii. Macie zwykłe punkty, punkty zwycięstw, składy zaopatrzeniowe, paliwowe i amunicyjne. Okej. Co i jak, zaraz wam pokażę. Widzę, że ładny team mi się zebrał, no, mamy jednego nowicjusza. Ja sobie troszeczkę pograłem i naprawdę gra świetna moim zdaniem. Okej, szybki loading. Mamy kilka mapek. Ja nie wiem, czy to jest akurat dostępne w tym Company of Heroes, że jest tylko kilka mapek. Stepy, Prypeć i coś tam jeszcze, nie pamiętam. Jakieś dwie mapki chyba zimowa, albo jedna. Nie jestem pewien. Dobra, mniejsza z tym. Do dyspozycji mam oczywiście trzech generałów, to sobie odblokuję, może mieć ich pięciu do wyboru na mapie strategii i oczywiście zdobywamy punkty dowodzenia, chyba tak to się nazywa, zaraz to sprawdzimy. I co? Za te punkty możemy sobie odblokować jednego generała wybranego z odpowiednimi dla nas perkami. Ja głównie gram ciężką ciężkimi czołgami. To jest dosłownie Bóg wojny moim zdaniem. Macie 3 ISU 2. To po prostu tutaj w każdego rejpicie. Ok, standardowo. Przejdźmy sobie interfejs. Ja tu w międzyczasie zrobię sobie przejmowanie.
Saperzy ruszają zająć cel.
I więc tak, standardowo mapka, takie tam pierdółki, lista graczy, następny bezczynna jednostka, tam takie standardowe dla RTS-ów przydatne przyciski. Ok, mapa kampanii. Oczywiście tutaj zaczyna komputer w tym wypadku lub gracze przeciwni, a my tutaj. Oczywiście stany mogą się zmieniać, to jest tam do wyboru, do koloru. I co?
Wzrasta nasza liczebność.
Ok, tutaj sobie wyciągnę drugich
Przejmujemy terytorium.
saperów. I później mamy właśnie omawiane punkty dowodzenia.
Ma ktoś ochotę na partyjkę kart? Cel zajęty.
Jeśli zdobędziemy jeden punkt, odblokujemy sobie z trzech generałów. Ja wybieram tego ostatniego, bo mam tu ISU 2, ciężki czołg, przy piątym punkcie dowodzenia. Ok, standardowo piechurzy, znaczy opis jednostki. Tutaj nasze zasoby i ekran budowy i werbunku. Ok, tutaj w górnym prawym rogu ukazuje nam się lista wszystkich jednostek. U góry nasze omawiane tikety. I oczywiście mamy do zdobycia 3 punkty kluczowe dla zwycięstwa, które odbierają tikety przeciwnikowi. To są te gwiazdki na mapce. Ok, na pewno zapytacie się, co tutaj robiłem. Buduję aktualnie sobie punkty zaopatrzenia. Mogę budować punkty z amunicją lub paliwem. Ja wybieram paliwo, bo to jest dla czołgów jak najlepsze. Ok, tutaj sobie weźmiemy, nasza jednostka wraca, także ja sobie wezmę dowódcę karabinów wsparcia.
Ma być gotowe na wczoraj.
To jest dosyć przydatny budynek, bo tu możemy szkolić sobie snajperów.
Teren jest nasz.
Dobra, tutaj sobie postawimy kolejny składzik paliwowy. Aha, dobra. To jest akurat typowy skład z amunicją, także już tutaj nic nie zdziałam.
Przejmujemy.
Ale chłopaki niech lecą zdobyć punkt zwycięstwa. Ok, jak tutaj się budowa postępuje? No dosyć sprawnie. Jest ok. Naprawdę powiem wam, że gra dosyć wymagająca. Bardzo fajne mi się podoba nastawienie właśnie RTS-a do zdobywania kluczowych punktów dla naszych jednostek. To jest bardzo fajnie zrobione. Ok, mam nadzieję, że pokażę wam przy okazji ISU 2, jaki to jest potężna broń na polu bitwy.
Oczywiście ze wszystkimi upgrade'ami.
Możemy teraz szkolić snajperów.
Okej, mamy karabin wsparcia.
Saperzy zabezpieczyli strefę.
Znajdziemy sobie jeszcze ten punkt, gdzie są nasi snajperzy.
Zabezpieczamy.
Poproszę na razie jeden oddział. Najlepiej zrobić tych oddziałów 4.
Piechota wroga do nas strzela! Przysięgam! Strzelać do piechoty nieprzyjaciela!
Okej, chłopaki, dawajcie, dawajcie, dawajcie. Mamy pierwszą potyczkę.
Nie brać jeńców! I tak brakuje żarcia. Drużyna saperów przemieszcza się.
Dobra, gońcie ich. O, chłopaki, odwrót. Spieprzać, nie chcę was stracić. Okej. To jednostki będą się wycofywać ze spokojem do najbliższego naszego sztabu. Okej, jeden oddział snajperów.
Dotarł snajper.
Więc jest już okej. Chłopaki mogły budować drugi budynek. Za nie dostajemy także
Zaraz wybudujemy.
expa do punktów dowodzenia. Mam nadzieję, że zaraz jakiś tutaj dobra bitwa się trafi. Okej, tu przydałby mi się szpital polowy.
Siły wroga zajmują strefę z zasobami.
Chociaż nie wiem, czy oni już tutaj jakiś jeden z graczy nie ma. Nie, nikt na razie tutaj nie ma. Także wybuduję sobie szpital polowy. Prędzej czy później tak i tak będę musiał go wybudować.
Wróg zajął naszą strefę z zasobami.
Okej. No i skupię się teraz głównie na
Wróg odciął naszą strefę.
werbowaniu snajperów. Zaraz odbijemy sobie te strefy, dwie. Niech tylko mi się tutaj wybuduje
Wykonano zgodnie z rozkazem.
ten budynek. No więcej niestety budować nie mogę. Także no chłopaki
Sowieckie bazy mają teraz szpital polowy.
do ataku.
Ale tylko dla naprawdę ciężko rannych.
Chłopaki, poczekajcie chwilę, tutaj niech was trochę podleczą.
Czekam.
Wyruszam.
Snajperów może już wyślemy, niech trochę sobie expa nałapią. Dobra.
Da?
Bitwa, no niestety tak z początku jest trochę statyczna. Gracze łapią sobie punkty na samym początku, dopiero potem walą w armię. Okej, dobra, chłopaki niech tutaj już stoją, niech wszyscy się tutaj przetransportują do tego punktu.
Ruszam.
Punkt z amunicją, będzie najlepiej.
Kto ma zginąć?
Zabezpieczamy cel.
Okej, kolejny oddział snajperów bym poprosił. Dziękuję. Grałem ludziska chwilę, ja tych skrótów klawiszowych jeszcze nie ogarniam, także no
Czekam na zadanie.
zobaczymy, co i jak z tego wyjdzie.
Oczywiście tutaj gram sobie oddziałami saperskimi, chcę sobie odblokować jednego perka do większej ilości obrażeń, które będą ta jednostka zadawać. I powiem wam tak, że skuszę się prawdopodobnie na Company of Heroes. Także możecie się spodziewać. To mówiłem tak samo z Omertą, ale no, coś mi potem nie pasowało w tej grze i nie kupiłem.
Snajper gotowy do służby.
Trochę
Towarzysz?
gra za droga była.
Wkrótce będzie nasz.
Za ten tytuł nie chciałem tyle płacić. Ale okej, no wracając tutaj. O, świetnie, jeden punkt dowodzenia, także sobie odblokujemy jednego z generałów. I muszę zdobyć piąty punkt dowodzenia, żeby sobie ściągnąć ISU 2.
Strefa należy do nas.
Dobra, jeszcze tak z dwa oddziały snajperów i będzie elegancko. Widzę, że tutaj główne siły się skupiły. Ja się skupię na górze. Nie pogardziłbym także jakimiś oddziałami pomocniczymi.
Da.
Dobra.
Jestem w drodze.
Przejmować punkt kluczowy. Byłoby świetnie. No nice. Także nic się tu złego nie spodziewam. Komputer nie traci ticketów, no to jest ciekawe. Chociaż jeden punkt mam.
Meldują się nowe jednostki.
Okej, jeden oddział snajperów znaczy kolejny się zwerbował, świetnie, także niech tutaj
Macie dla nas cel? Mnie nie powstrzymają.
niech sobie dobiegną ze spokojem.
Gotowa.
Cel zajęty.
Pięknie. Okej, jeszcze jeden oddział i będzie dosyć fajnie. Cała zabawa nabierze tempa. Będę wszystkie oddziały rozwalał za pomocą snajperów. Dobra. Chłopaków ściągniemy z powrotem do bazy. Okej, gdzieś tutaj widzę... O, jak miło.
Towarzysz?
Strzałem.
Zwierzyna namierzona.
Zginą, zanim usłyszą wystrzał.
Mamy pierwszy kontakt z wrogiem.
A, już są na odwrocie.
Snajper w gotowości. Ruszam.
Obrywam tutaj! Mam cię. Potrzebujecie mnie?
Chłopaki, wy na odwrót.
Spieprzam stąd jak najszybciej.
Wracam do bazy.
Wroga neutralizują naszą strefę.
Ja się ze spokojem wycofają, nie chcę tych jednostek stracić. Troszeczkę mi to zachodu kosztowało już. Okej, zobaczmy sobie, co tutaj się dzieje.
Dotarł snajper.
Chłopaki już mają składy, znaczy składy z ciężkimi pojazdami. Może sobie też coś za niedługi czas wybuduję. Okej, ci się leczą.
Gotów na rozkazy.
Potrzebujecie mnie?
Melduję się.
Okej, wszyscy dotrwali, całe szczęście.
Ruszamy.
Dobra, i cały oddział wyciągamy i lecimy na piechotę wroga.
Siły wroga próbują zająć nasze terytorium.
O, jak miło.
Będą się mnie bać.
Pięknie.
Przemieszczamy się.
Zaraz cały oddział sobie ściągniemy. Niech sobie przyjmują. Mnie to nie przeszkadza.
Przemieszczamy się.
Dobra. Bliżej, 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 bliżej.
Mam czysty strzał. Drużyna zmiotła. Załatwiłem oddział.
Pięknie. No i cały oddział wyczyszczony. Dobra, chłopaki by coś mogły budować, żeby zdobyć trochę punktów dowodzenia.
Do mnie snajper strzela? Job twoju!
Wyruszam.
Wycofuj się, wycofuj się, wycofuj się, wycofuj. Niedobrze, jeden padł.
Da? Nie ma problemu. Aż tam?
Przez ten cholerny miotacz. Okej, dobra. No mówimy może sobie trochę ludziska budynków. Tu może szkolimy sobie w dowódcę karabinu wsparcia, oczywiście snajperów, pojazd transportowy i batalion karny. W kompanii broni wsparcia CKM, ciężkie karabiny maszynowe, moździerze i mobilną artylerię. W dowództwie batalionu możemy szkolić sobie transportery półgąsienicowe, dział, czołg lekki i T-34.
Możemy zacząć produkcję ciężkich pojazdów.
No i oczywiście jeszcze zostaje nam ostatni budynek. I sobie szkolę niszczyciele czołgów.
Snajper gotowy.
Jako tako i tu jeszcze Katiuszę możemy przy okazji szkolić i chyba artylerię dalekiego zasięgu, czyli po prostu haubicę.
Okej, niech się ten budyneczek buduje.
Karabin przyszykowany.
I mamy uzupełnienie oddziałów.
Snajper gotowy. Idę tam, gdzie jestem potrzebny.
Okej, zaraz tą piechotą sobie snajperami przyjmiemy punkt.
Znajdę sobie dobry niemiecki sprzęt kuchenny. Oni mają najlepszą stal.
Tutaj niech się buduje. Zaraz powinien wpaść drugi punkt dowodzenia. Ja sobie wolę tutaj troszeczkę zaoszczędzić teraz już zasobów na te
Koniec.
IS-2 czołgi. O właśnie, tak jak mówiłem, Katiusza, działo pancerne, no w sumie chyba haubica, nie? I średnie siecie czołgów Su 85.
Potrzebny wam snajper?
Okej.
Przyjąłem rozkaz wymarszu.
Widzicie, zdobyć punkty zwycięstwa. Taka ekipa też ładnie kosi.
Odbiorę im teren.
Dobra, pięknie. Mam nadzieję, że tu jakieś ciężkie czołgi nie przyjadą na snajperów. Byłoby niemiło.
Jestem pod ostrzałem!
Dobra, i się zaczęło. Cholera.
Straciliśmy oddział piechoty. Zamiast odwrotu wybrali śmierć.
No, żeby tamte dwa oddziały nie zginęły, będzie dobrze. Oj, pomału trzeba będzie chyba szkolić jakieś pojazdy. No to raczej tak szybko...
Siły wroga przechwytują nasze zasoby.
To szybko raczej to ja nie zdobędę punktów dowodzenia. Dobra, niech się snajperzy się wycofają.
Snajper melduje się.
Okej. Tak myślę, co by tu sobie władować. Może weźmiemy jedną Katiuszę jako artylerię dla no sobie wspomóc naszych sojuszników.
Gotów na rozkazy.
Może coś to da.
Wyruszam.
Okej, cholerna piechota, gdzie tu siedzi?
Wiecie co, chociaż troszeczkę ściszę dźwięki. No mi się wydaje, że jest za głośno. Okej, no nie ściszyłem niestety dźwięku przed nagraniem. Mój błąd, muzykę ściszyłem, a tego nie ściszyłem. Okej,
Snajper melduje się.
no snajperzy dali radę, świetnie.
Ruszam.
Widzę, że jakiś...
Granatnik przeciwpancerny gotowy.
Strzelam w miotacz ognia.
Okej, ładować ich.
Drużyna z miotaczem będzie smażyć się w piekle. Snajper obrywa!
No, no.
Miotacz ognia załatwiony.
Potwierdzam współrzędne.
Pięknie. Ściągnęli
Widzę ich!
Tracimy terytorium.
całą drużynę. Okej, coś mi też w dźwiękach nie pasuje. No co jest 5?
Strzał szczęśliwy, ale się liczy.
O, teraz będzie w porządku.
Czekamy na rozkazy.
Współrzędne przyjęte.
Mam nadzieję, że mnie to nie zagłuszało. Dobra, zobaczymy, jak to wyjdzie potem na nagraniu. Najwyżej jakoś tu spróbuję coś wykombinować.
Nie ma litości.
Okej, pięknie.
Namierzyłem cel. Obrywam od samochodu pancernego. Przesuwam się na tyły.
Dobra, wycofywać się. Oj, biedne moje dwa oddziały. Są tak rejpione po prostu. Okej, Katiusza. Użyjemy zdolności specjalnej. Albo nie. Walcie tutaj. Zobaczycie, jak Katiusza właśnie prezentuje się w boju. Fajnie to wygląda. I ścina. No, Katiuszą tutaj się niestety dosyć kijowo
Zauważyli mnie?
Ciepło?
atakuje. I chodzi teraz po Katiuszy. Okej, może batalion piechoty.
W czym wam pomóc? Spalić ich! Czekamy na rozkazy.
Snajper w gotowości.
No pięknie, pięknie chłopaki, chłopaki, pięknie. No, nice.
Snajper natychmiast wyrusza.
Naprawiacie budynki.
Snajper w gotowości.
Towarisz.
I teraz tak. Nasza kochana piechota. Oj, chyba trochę sobie poczekam
Żołnierze w To chyba lepsze niż spacer.
za tym isem. Będzie ciężko. Ludzie, komputer też daje popalić. Dobra, ostrzelać mi ten kwartał.
No zobaczmy efekty bombardowań.
Obrywam tutaj!
No, pięknie. Oddziały zniszczone. Może